Moi kochani, witam was ponownie na kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w grze GTA San Andreas. Lecimy sobie właśnie do Los Santos, ja będę sprawdzał raz jeszcze dwa mity z poprzedniego odcinka. Na początek zobaczymy sobie to, czy CJ-owi będzie spadać pasek życia po tym, gdy ten będzie się palił i będzie jednocześnie w powietrzu. Ja właśnie wykonuję sobie skok z wieżowca i kazaliście mi, żeby to wyglądało w ten sposób, że nie będę miał paska pancerza uzupełnionego tak samo jak paska życia. Niemniej jak sami wcześniej widzieliście i jak widzicie doskonale podczas kolejnej próby, no niezależnie od tego i tak pasek życia CJ-owi ucieka. Badaliśmy sobie także to, czy prostytutka wsiądzie do samochodu CJ'a, gdy ten będzie miał policję na ogonie. Kazaliście mi ten mit przetestować w taki sposób, żebym ja na prostytutkę nie trąbił. Także właśnie w tym momencie wykonamy sobie takowe próby. Ja sobie właśnie przejechałem policjanta, mam gwiazdkę pościgu i prostytutka, zobaczcie, że wsiadła do naszego samochodu, także moi kochani, także chyba jeżeli chodzi o to, mieliście jak najbardziej rację i prostytutka może wsiąść do samochodu CJ'a, gdy ten ma na karku policję. Po obejrzeniu odcinka wbijajcie na serwis eneba.com, gwarantujący zadowolenie oraz niskie ceny. Aktualne wyprzedaże tym razem znajdziecie w następujących zakładkach. Złowroga kolekcja, ciemność nadciąga, gracze jednoczcie się, Resident Evil, zgarnij grę ze zniżką, graj w domu, wybierz grę i rozsiądź się wygodnie. Oprócz tego spróbujcie także swojego szczęścia, biorąc udział w konkursie. Na koniec dodam, że warto pamiętać o grach z całej serii GTA oraz o tym, że w każdej chwili możecie wykorzystać mój kod, dzięki któremu uzyskacie drobny rabat. Eneba.com to zaufany serwis, którego każdemu polecam. No i jeszcze mam w sumie do Was jedną ważną sprawę. W opisie tego filmu znajdziecie link do Facebooka, tam jest konkurs na GTA 5 Premium Online Edition. Także śmiało bierzcie udział i nie zapominajcie o ocenie tego filmu, oczywiście po jego obejrzeniu. Mit numer 1 dotyczy miasteczka Blueberry, w którym takie służby jak pogotowie, straż pożarna czy policja nie działają. No a nie działają przynajmniej jeżeli chodzi o twórcę tego mitu. My oczywiście skonfrontujemy to sobie z rzeczywistością. Weźmiemy sobie może nieco mocniejszą broń, żeby to wszystko przetestować. Z tego co ja osobiście kojarzę, to po kilku zniszczonych pojazdach powinna pojawić się właśnie straż pożarna. Zabijemy sobie oczywiście też kilka pedów, żeby tutaj z kolei pogotowie mogło zafunkcjonować i przyjechać na miejsce. Jak na razie rzeczywiście zabiłem chyba już trzeciego, w tym momencie czwartego peda, no i żadna karetka się jeszcze nie pojawiła. Akurat jeżeli chodzi o karetkę, to powiem wam zupełnie szczerze, what the hell, że zupełnie mnie to nie dziwi, ponieważ często w tej grze zdarza się tak, że karetka najzwyczajniej nie przyjeżdża.
Aha, spoko. Natomiast wciąż dziwi mnie dość mocno to, że nie pojawiła się żadna straż. W sensie żadna nie przyjechała do jednego z tak naprawdę wielu pożarów. No i nawet samolot udało mi się strącić. No właśnie, wracając do tematu mitu, to ani straż, ani karetka póki co do tych zwłok, czy do tych spalonych, a właściwie palących się samochodów po wybuchu, to właśnie ani karetka, ani straż do tej pory nie przyjechała, także ja no póki co chyba jestem skłonny ten mit jak najbardziej potwierdzić. Natomiast dość ciekawa rzecz tyczy się policji, ponieważ autor tego mitu napisał, że gdy zredukujemy ilość gwiazdek z 3 do 1, to wszystkie wozy policyjne powinny, w sensie radiowozy, tak, powinny nam odpuścić i jakby wycofać się z ścigania CJ'a. Póki co dość mocno zainteresował mnie fakt, że żaden samochód policyjny się jak do tej pory nie pojawił, no i ilość gwiazdek nam spadła z 3 do 2. Także moi kochani, no sprawa jak dla mnie jest jasna i wszystko, co napisał autor tego mitu, sobie możemy jak najbardziej potwierdzić. Ja natomiast myślę nad tym, czym to jest spowodowane. W sensie dlaczego miasteczko Blueberry jest pod tym względem no dość mocno wyjątkowe, ponieważ no ani nie działa tutaj straż pożarna, ani pogotowie, ani nawet policja nie ma ochoty złapać CJ'a. Takimi klasycznymi metodami, jak chociażby goniąc naszego bohatera samochodem, czy no w jakikolwiek inny sposób, w sensie jakimkolwiek innym pojazdem. Mit potwierdzony i przechodzimy sobie powoli do mitu numer 2. W drugim micie tego odcinka sprawdzimy sobie jednocześnie dwa mity. Pierwszy mówi nam o tym, że samolot Andromeda jest najbardziej wytrzymałym samolotem w grze, nawet bardziej wytrzymałym od AT-400. Natomiast drugi mówi, że minigun jest bronią, z której samolot zniszczysz najszybciej, nawet szybciej niż z wyrzutni. No dobra, to może na początku sprawdzimy sobie to, który z samolotów jest po prostu bardziej wytrzymały, czy jest to samolot o nazwie AT-400, czy jest to samolot o nazwie Andromeda, którego właściwie poza misją ostatni lot Toreno chyba nie możemy spotkać, z tego co mi wiadomo. No a nawet mówiąc szczerze, jestem o tym dość mocno przekonany. Zobaczymy po prostu to w ten sposób, po ilu strzałach z wyrzutni wybuchnie Andromeda, a potem to samo zobaczymy w kontekście badania tego mitu, jeżeli chodzi o samolot AT-400. Także jak widzicie, ja już siódmą rakietę wystrzeliwuję sobie w samolot Andromeda. To była bodajże dziewiąta w tym momencie. Teraz będzie dziesiąta, no i jak widać, samolot Andromeda trzyma się no cały czas bardzo, ale to bardzo dobrze i wybuchnąć jak widać nie chce.
Mi się wydaje, że ja naliczyłem 15 pocisków, żeby ten samolot zniszczyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przypadku samolotu AT-400. Moi kochani, właśnie 21, 22, 23 rakieta z wyrzutni poleciała w kierunku AT-400. No a ten wciąż trzyma się mega dobrze, także jeżeli chodzi o pierwszą część tego mitu, to raczej jest ona fałszywa. Natomiast za chwilkę zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o drugi podpunkt tego mitu. No niesamowite, że ten samolot wciąż trzyma się zajebiście i cały czas nie chce eksplodować. Wow, naprawdę jak dla mnie jest to niesamowite. My ponownie sobie zespawnujemy te dwa samoloty, to znaczy i Andromadę, i samolot AT-400, ponieważ będziemy sobie sprawdzać to, czy te samoloty są tak samo wytrzymałe właśnie na miniguna, jak na wyrzutnie rakiet. Czy być może minigun poskromi te samoloty nieco szybciej. No powiem wam, że jeżeli chodzi o miniguna, to efekt jest natychmiastowy. Także no wniosek nasuwa się bardzo prosty i no myślę, że bardzo trafny, że minigun w tej grze jest bronią zdecydowanie najpotężniejszą. Gdy jedziesz traktorem, nie da się z niego wyskoczyć. Ja jestem właśnie w trakcie testowania tego mitu i powiem wam, że wygląda to mniej więcej w ten sposób, że gdy naciskam klawisz F, czyli oczywiście klawisz odpowiedzialny za wysiadanie CJ'a z samochodu, no to ten pojazd jakby hamuje. Natomiast ja nie jestem przekonany, czy to nie dzieje się z tego powodu, że CJ jadąc tym pojazdem nie jedzie zbyt wolno, żeby z niego wyskoczyć. No właśnie, czyli chodzi tylko i wyłącznie o prędkość tego pojazdu. No i gdy uda nam się osiągnąć większą prędkość w traktorze, to wtedy sprawa wygląda tak samo jak w przypadku każdego innego samochodu, tudzież pojazdu. No i jak widzicie, CJ z niego wyskakuje. Wystarczy, że po prostu będziemy szybciej jechać. Jeżeli podedrzniesz gardło nożem dziewczynie CJ'a, to ona zniknie. Nie powiem, że nie, brzmi to naprawdę niezwykle interesująco. Ja za chwilkę przejdę sobie do pierwszej próby i powiem wam, że no za chwilkę zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Jak widać, dziewczynie CJ'a możemy gardło podedrznąć, ale what the hell, dlaczego tak, a nie inaczej się dzieje? Zobaczymy sobie, czy tak samo będzie w przypadku Barbary, czyli dziewczyny, jaka mieszka tutaj na pustyni nieopodal Las Venturas. Jak widać, jej też możemy gardło podedrznąć, tylko muszę ją odpowiednio zajść. Zobaczmy, czy Barbara zniknie. No moi kochani, no cóż, jak dla mnie sprawa jest jasna, jak widzicie, mit możemy sobie oczywiście potwierdzić.
Gdy wejdziesz na teren wrogiego gangu i jego członkowie zaczną cię bić, to podejdź do przechodnia tak, aby oni go uderzyli. Wtedy on cię obroni, a ballasi uciekną. Właściwie jedynym wymogiem jest to, aby członkowie wrogiego gangu w takiej próbie byli bez żadnej broni, także tego ballasa z pistoletem musimy sobie najzwyczajniej zabić. No i aktualnie sprowokować sobie bójkę z innym przechodniem. Myślę, że jest to jak najbardziej do wykonania. Być może nie będzie to jakieś tam mega proste, ponieważ no ciężko jest spowodować to, aby ballasi uderzyli bijąc nas innego przechodnia. O fuck, widzieliście to? Udało mi się tę próbę jak najbardziej wywołać, ale ten Ballas tego typka zabił, także mi się osobiście wydaje, że może coś w tym być jak najbardziej, z tym, że no niestety będzie to no mega ciężkie do uzyskania, tak? Ponieważ ciężko będzie na terytorium Ballasów trafić na takiego pojedynczego albo maksymalnie dwóch, którzy w dodatku będą bez broni. No i okej, w końcu udało mi się wywabić jednego Ballasa. Jest on w pojedynkę i ponadto nie ma broni i też nie jesteśmy na terytorium należącym do Ballasów, także mam nadzieję, że tym razem uda mi się wykonać próbę, która pozwoli nam jak najbardziej ten mit ocenić. Natomiast gorzej jest z przechodniami, ponieważ nie widzę tych najbardziej agresywnych, którzy mogliby właśnie do tego mitu nam się zdecydowanie przydać. Tamten przechodzień się dość mocno wystraszył. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tego. Ja za chwilkę będę musiał w ogóle wpisać kod, żeby nie zginąć. Ten przechodzień też się niestety przestraszył. No i moi kochani, chciałem powiedzieć, że mamy bójkę, ale chyba tej bójki de facto nie ma, ponieważ tamten Ballas rzeczywiście się tego peda przestraszył, także no chyba możemy ten mit potwierdzić. A ja osobiście nie podejmuję się wykonania jeszcze jednej próby, ponieważ no bez przesady, tak? Było to tak ciężko uzyskać, że jednak nie będę szukał kolejnych ballasów i takiej samej dogodnej sytuacji. Natomiast chyba podsumowując, nie będzie to konieczne, ponieważ widzieliśmy to dwukrotnie, że Ballas się przestraszył, no i zaczął uciekać. Gdy ściągniesz ballasów na terytoria wagosów lub odwrotnie, to ci zaczną się nawzajem atakować. Na szczęście nie będzie to zbyt ciężkie do zrealizowania, ponieważ mamy w cheat menu taką opcję jak spawn wagosów albo członków innego gangu. No i zobaczymy, czy ci rzeczywiście zaczną się nawzajem atakować. Z tego, co póki co widzę, wagosi jak na razie zaczynają przed ballasami uciekać i ewentualnie jedyną osobą, którą chcą atakować, jest CJ, także no, chociaż moi kochani, z tego co widzę, mamy dość zaciętego Vagosa, który niestety aktualnie zginął, no ale jak doskonale widzieliśmy, jak najbardziej Ballasów atakował.
No i tak samo, moi kochani, działo się przed sekundką z tamtym Vagosem. Niestety tego Vagosa też Ballasi dość szybko zabili. Także jak dla mnie sprawa jest jasna, zobaczcie, że znów mamy obrazek, gdzie Vagos atakuje Ballasa. Także tak jak powiedziałem, mit potwierdzony.